Witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, chaty szukam, zabiegany trochę jestem ostatnio. Nie mam czasu zbytnio nagrywać. Mam priorytety. Szykuje mi się prawdopodobnie przeprowadzka jeszcze w tym roku. Ale do rzeczy, no nie będę tutaj dużo gadał o swoich jakichś tam pierdołach. Kiedy będę mógł nagrywać, to będę jakieś tam materiałki sobie w miarę wrzucał. Mam nadzieję, że uda mi się szybko chatę znaleźć. Eee, słuchajcie, kupiłem sobie taki tutaj mocowanko nowe na telefon, w związku z tym, że w sumie no już od, można powiedzieć, pół roku mam telefon, który to jest wodoszczelny, czyli znowu powróciłem do tego typu telefonu. Nie muszę już mieć takiego całego coveru na to, żeby chronić przed deszczem. Także mega sprawa. Ten jest malutki, ja go tak mam specjalnie umocowany, że on tutaj mi tylko z boku trzyma telefon w zasadzie. Wow. To tu miałem skręcić. Eee, bardzo fajna sprawa. Taniutki, siedem funtów na eBayu. Czego więcej chcieć? <laughs> Ale z czego jestem bardziej zadowolony, to z tych lustereczek, które kupiłem. Kurde, fajna sprawa. Ja zastanawiałem się nad tymi lusterkami, ponieważ one mają, są bardzo wąskie. Ale powiem wam, że no obawiałem się, obawiałem się, że będzie mała widoczność tutaj tego, co jest za mną w tych lusterkach. Jest naprawdę fajnie. Nie wiem, czy te szkło jest tak troszeczkę bardziej wyprofilowane, czy nie są całkowicie płaskie, że dosyć ładnie daje nam, mi poczucie jednak bezpieczeństwa. Widzę wszystko naprawdę, co jest z tyłu, z każdej strony. Także super sprawa. No a dwa, że te lusterka również yy, kosztowały, słuchajcie, grosze. Można powiedzieć grosze yy, na eBayu. I nie wiem, czy to tak będzie widać, może teraz tak nie, ale one nie są, one nie są całkowicie, one nie są białe. O, może na mój paluchu trochę. One mają taką lekko niebieskawą poświatę. Super to wygląda. Naprawdę, mega sprawa.
Także kurde, tutaj to bym mógł akurat polecić te lustereczka. Kurde, dwadzieścia chyba funtów na eBayu, nie? Fajnie wyglądają, nie są, naprawdę nie są duże. Wiadomo, te lusterka to tak bardziej akurat, jeśli chodzi o motocykl typu właśnie jakiś tam cruiser czy coś, bo to masz, bo to tak troszeczkę dalej się siedzi od kierownicy. Nie wiem, czy na nakedzie, czy na czymś by się to sprawdzało. Pewnie widoczność byłaby słaba na nich wtedy. No ale tutaj działa. Odczepię sobie telefon. Póki co będę sobie po prostu gdzieś jechał i zobaczymy, gdzie dojadę. No i zobaczcie, i to jest to całe mocowanko. Tutaj z tyłu ma takie pokrętełko do zacisku. I to wszystko, nie? Tutaj taki karabinczyk sobie trzymam, ja ten karabinczyk przypinam do pod telefon, pod obudowę z tyłu. W razie gazie, nie? Żeby było. Także tyle, jedziemy. Później znowu wrzucę nawigację, bo pewnie nie będę wiedział, jak do domu wrócić, nie? A, fajne, fajne, jest takie leciutko, chłodne powietrze. Mega bryza. Taka powiedzmy na przejażdżkę to jedziemy gdzieś tam. Po prostu. O, ale piękny widoczek. Kurczę, naprawdę, patrzę w lusterko, czy prawe, czy lewe. Fajnie, wszystko widać. Wszystko widać, naprawdę. A ja tak się sugerowałem tym, że te lusterka mają, kurde, <laughs> są tak wąziutkie, nie? Mówię, kurczę, jak to będzie? No nie, no eleganckie, eleganckie są. Mega zakup. Nie wiem, gdzie jadę, gdzieś sobie pojadę, tam w tamtą stronę. Jest po prostu pięknie.
Może w lewo, a czy w prawo? Wow, trochę wąsko tu. Typowo angielskie podejście, nie? Wąska, dwupasmowa ulica. <laughs> No, Anglicy, nie? O, tu chyba jednak nie ma przejazdu. Eee, słuchajcie, chciałem jakiś czas temu zrobić sobie przejażdżkę, parę dni temu i taka akcja, nie? Bo ja na przykład wiem, że miałem problem już z tą linką gazu troszeczkę tutaj. Ona zaczęła mi się trochę haczyć. Zamówiłem nową, wiadomo, tam kiedyś, kiedyś przeoliwiłem tą trochę, żeby gładziej znowu chodziła, no ale jak troszkę wam zaczyna się już haczyć linka, to wiadomo, to znaczy, że ona gdzieś tam już może się zacząć przecierać. I też tak było, jakaś tam mała korozja weszła czy coś, nie wiem. I ja zanim wyruszam gdzieś, odkręcam zawsze sobie tak na sucho, nie? Przekręcam sobie raz gaz na maksa i puszczam, nie? I tak czasami ze dwa razy robię, dopiero odpalam silnik czy coś, po prostu tak sobie, tak sobie zawsze, powiedzmy, sprawdzam sprawność tego, nie? A jedźmy tutaj. No i tak zrobiłem. Rano miałem wjechać się przejechać. Naciągam, a tu bum. Luźny gaz. Strzeliła mi po prostu linka w tym momencie. Czy ja gdybym gdzieś akurat pychał sobie, nie wiem, gdzieś w trasie bym tego nie sprawdził, lekko bym sobie podkręcał gaz, później bym normalnie sobie otwarł go bardziej na maksa, żeby rozwinąć jakąś zabójczą prędkość. <laughs> I ten, i by mi strzeliła, no i co, no i pchanie motocykla do domu, albo gdzieś na jakiś warsztat, albo dzwonienie po wana, żeby ktoś go scholował, kasy znowu kupę za to, nie? Aj, szkoda gadać. A wymieniłem sobie ją na wstępce. Gdzie by tu jechać? Eee, b, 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 b. Oj. Oczywiście, jak to u mnie jest, miałem lekki problem z wymianą. A mianowicie tutaj są dwie śrubeczki tu z tyłu do odkręcenia, żeby to otworzyć i żeby tą linkę wymienić. I jedna śrubeczka z tyłu elegancko poszła, a ta tutaj z przodu e, przekręciła się normalnie, jakbym włożył śrubokręt w masło. Nawet nie drgnęła, nie? No wiadomo, z czym to się wiąże.
Z automatu miałem główkę całą przekręconą. E, musiałem normalnie, próbowałem wieloma sposobami, szukałem trochę internetowych sposobów, nie? Ale okazało się, że jedynym sposobem to jest po prostu rozwiercić śrubę. Także drobne wiertło, no nawet nie takie drobne, można powiedzieć, nie? Ale cieńsze od śrubki, wpierdzieliłem je przez całość, później takim grubszym jeszcze raz. Kiedy mi się urąbał ten łepek, ukręcił, to mi się otwarło, a tą śrubkę po prostu sobie już kombinierkami wykręciłem. Także można po prostu od razu użyć takiego większego wiertła, żeby tylko była grubsza od śruby, żeby tylko ten łepek po prostu odpadł. Jak to się otworzy, bo taka ważna wskazówka, się na chwilę zatrzymam. Taka jedna opcja, że w, w tej części tutaj y, nie ma gwintu, gwint jest tylko tutaj. Y, dlatego wystarczy się pozbyć tego łebka, tu jest w ogóle inna śruba, bo ja tu po prostu taką, jaką miałem, wkręciłem, ona tu trochę wystaje, bo ma ten y, łebek po prostu troszeczkę większy, ale wystarczy, że pozbędziecie się tego łebka, czyli w, rozwiertując większym wiertłem, żeby się on odpadnie i to wam się otworzy i tu wam będzie ten cały, ta śrubka będzie, ten część śrubki wam wystawała, wystarczy kombinierkami to wykręcić z tej części i macie wszystko porobione. Jeśli akurat mielibyście taki problem, nie? Bo ona mi, nie wiem, skorodowała czy coś, nie wiem dokładnie. Kurde, chciałem gdzieś do góry jechać, ale nie wiem gdzie jechać. O. Nie wiem, czy to widać w tych lusterkach, one są lekko błękitne. No mi się to tak mega podoba. Naprawdę. Kurde, fajna sprawa. To mam trochę zapalcowane, no. Przy wymiance, ale... E, gdzie znajdę jakieś w miarę fajne miejsce, się zatrzymam, to... Czekaj, zobaczcie, czy w ogóle to nagrywa. Nagrywa. <laughs> To ten. To wam pokażę jeszcze jeden fajny myk z tymi lusterkami, który jest bardzo fajną sprawą. No ale to jak się zatrzymam. Nie wszystko naraz. Jedźmy sobie po prostu gdzieś, jakąś fajną miejscóweczkę.
O, tam w prawo można by jechać. O, jak przyjemnie, naprawdę. Ja, ja się, ja się tym jaram, yy, <laughs> ponieważ naprawdę ja tak ostatnio miałem mało czasu na jakąkolwiek taką relaksacyjną przejażdżkę czy coś, że no to jest dla mnie teraz spełnienie wszystkich marzeń na dzień dzisiejszy, naprawdę. Więcej już mi nie trzeba. A jeszcze szykuje się grillik popołudniowy, także browarek się poleje. Ja, ja preferuję browarek na grilla, uwielbiam. Z tego też brzuszek piwny, ała, się robi, ale... Ale facet bez brzuszka to jest dupa, nie facet, nie? Tak sobie to można tłumaczyć, nie? Panowie. Co to tutaj jest takie? Na Blackheath możemy jechać. No to jedziemy w lewo. O, w mordę. Światło. O kurwa.
Super te lustereczka, kurka wodna. Te stare to już wymagały wymiany. Już, już nie było opcji, żeby je malować znowu. Mówię, nie, takie rzadziolskie lusterka, już miałem dosyć. No dobra. Myślę, że tutaj będzie wystarczająco fajna. Mam nadzieję, że to nie zjedzie mi ten motor na dół. Właśnie tego się bałem. Damy go na central. To nie powinien, trochę tak z górki jest. Słuchajcie, fajna rzecz w tych yy, lustereczkach. Przydatna przynajmniej dla mnie, bo ja często mi się te lusterka gdzieś tam przekręcały. Zobaczcie, one tutaj mają dwie śrubki. I te dwie śrubki po ustawieniu lusterka, jak sobie je zaciśniecie, to w tym momencie tu wam się wszystko będzie trzymać, nie? I tak jak ja na przykład parkuję gdzieś tam przed domem, e, nakładam ten e, kapok, nie? Na górę.
To często zdarza mi się, że, że te jedno lusterko, najbardziej te właśnie, yy, one mi się gdzieś tam przekrzywia, muszę je ustawiać znowu, czy coś. Tutaj zobaczcie, one są mega sztywne. To wszystko tu dokręcicie, to jest dokręcone i później tylko ustawiacie sobie lustereczka, pum, te dwie śrubki dokręcicie, nie? Zobaczcie. Mega sprawa, nie? Czego chcieć więcej? A i mnie to zawsze drażniło, za każdym razem ustawianie tych kurde lusterek, nie? Praktycznie. Zawsze miałem to samo, nie mam garażu. I teraz już tego nie mam. Teraz już tego nie mam. Także lustereczka mogę polecić. Uuu, takie lekko błękitnawe. No fajne, fajne są, kurde. Jaram się głupimi lusterkami, ale... Chociaż... No dobra. Birmingham! Widać tam w oddali. <laughs> Moje miasto. Na obczyźnie.